Są warchoły! Nie! Tu są warchoły!
Podobnych ekscesów Robert Bąkiewicz dopuścił się na co najmniej siedmiu sesjach w ciągu dwóch miesięcy poprzedzających wybory prezydenckie.
Wygrać wybory prezydenckie i wprowadzić pakt migracyjny.
Słuchamy kilku wypowiedzi i sprawdzamy ich związek z faktami.
Bo centra integracji cudzoziemców nie można, nie można oddzielać od paktu migracyjnego.
No trzeba to rozdzielać. Jeśli chcielibyśmy bazować na faktach, a nie na emocjach, to trzeba rozdzielać centra integracji i pakt migracyjny, bo to w ogóle nie ma nic ze sobą nic wspólnego. Jakby to w ogóle odpowiadają za to zupełnie inne jednostki, więc to jest absolutnie nieprawda. Natomiast łatwo ten temat ograć tak fałszywie, dezinformacyjnie, że zamknijmy te centra integracji, wtedy nam nie przywiozą migrantów. Nie, bo to w ogóle nie ma nic ze sobą wspólnego.
Pokazaliśmy już, że centra integracji cudzoziemców działają.
Tutaj znajduje się salka szkoleniowa.
W niektórych miejscach od ponad trzech lat.
Taki imigrant idzie do tego centrum i tam na przykład mogą powiedzieć, gdzie może znaleźć zatrudnienie legalne, jak płacić w Polsce podatki, jak zalegalizować do, do końca swój pobyt, na przykład w ramach z pobytu tymczasowego na pobyt, na pobyt stały, może się nauczyć języka, są tam też zajęcia z kultury w niektórych tych centrach integracji.
Дивіться, я вам буду шукати роботу.
I nie mają nic wspólnego z paktem migracyjnym, o którym jeszcze za chwilę szczegółowo opowiemy.
Centra integracji cudzoziemców, które mają powstawać, ich jednym z zadań ma być legalizacja pobytu nielegalnych migrantów. Tak?
Nie. Centra świadczą usługi wyłącznie osobom z zalegalizowanym pobytem w Polsce.
To nie są miejsca, które mają przyciągnąć nowe osoby, tylko mają ułatwić tym osobom, które już tutaj są, ale też nam, w sensie nam, państwu, kontakt z tymi osobami.
A tu szczegółowe wytyczne co do ich zadań zamieszczone na rządowych stronach. Pierwsze centra powstały z inicjatywy Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Szefową resortu była wtedy Marlena Maląg.
Będziemy się troszczyć o to.
Ale gdy przestała być ministrą i rządziła już koalicja piętnastego października, Maląg takimi centrami straszyła.
Ma powstać Centrum Integracji Cudzoziemców dla ludzi z Afryki i Bliskiego Wschodu.
Pisowskie centra integracji z cudzoziemcami, ja uważam, że one powinny być zlikwidowane.
Przeciwko pisowskim centrom integracji.
To też nieprawda. Centra integracji nie są ani pisowskie, ani żadnej innej partii. Pierwsze powstały faktycznie w czasie rządu PiS, na podstawie programu pilotażowego Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Ale ich istnienie przewiduje też strategia migracyjna przyjęta przez obecny rząd. A organizują je regionalne ośrodki polityki społecznej na zlecenie urzędów marszałkowskich za pieniądze unijne.
Docelowo takich miejsc miało być czterdzieści dziewięć, po jednym w każdym byłym mieście wojewódzkim. Na razie działają dwadzieścia trzy. Dziewięć kolejnych jest planowanych.
Żądam od państwa radnych tego, żeby wyopowiedzieć się i przyjąć te stanowisko przeciwne C I C-owi. Będziemy mieli strefę szariatu. Tak, będziemy mieli.
Zapytaliśmy we wszystkich województwach, ilu cudzoziemców centra integracji obsłużyły i jakiej byli oni narodowości. Nie z każdego urzędu marszałkowskiego dostaliśmy konkretne odpowiedzi, ale z miejsc, z których przyszły, wynika, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent klientów takich centrów to Ukraińcy. Tam, gdzie centra działają, około dziesięć tysięcy obcokrajowców uczy się już języka polskiego. Kilka tysięcy dostało pomoc psychologiczną, a kilkadziesiąt tysięcy pomoc urzędniczą i prawną.
A jak coś nie działa, to z pozycji rządu pomóc rozwiązać te problemy, a nie zamykać miejsca, które miały pomagać wszystkim w tym, żeby ułatwić życie osobom, które w Polsce już są, są tu legalnie i które z nami zostaną.
To jest przed sesją Rady Warszawy.
Wybory prezydenckie, wprowadzić pakt migracyjny, wprowadzić politykę masowej migracji.
Nieprawda. W ogóle polski prezydent nie ma żadnego wpływu na pakt migracyjny. To jest dokument unijny podpisany przez ministrów, którzy tam wtedy go negocjowali. No, prezydent w ogóle nie ma w tym żadnej roli.
Bo pakt najpierw przegłosowała większość posłów w Europarlamencie, a potem zatwierdziła Rada Unii Europejskiej. Konkretnie w maju ubiegłego roku głosowali przedstawiciele rządów państw unijnych. Z Polski był to minister finansów. Zagłosował przeciwko, podobnie jak Słowacja i Węgry. Mimo to pakt został przyjęty większością głosów dwadzieścia cztery do trzech.
Wypowiem to porozumienie.
Pakt migracyjny bardzo często był wymieniany w trakcie kampanii wyborczej.
Nielegalnych migrantów.
Także przez ówczesnych kandydatów.
Żaden pakt migracyjny nie będzie obowiązywał w Polsce.
Jako prezydent państwa polskiego będę dążył do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego.
To niemożliwe. Prezydent nie ma kompetencji wypowiedzenia paktu migracyjnego, bo, co pokazaliśmy, to prawo unijne uchwalane przez przedstawicieli rządów.